Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z polecanymi modyfikacjami do next-genowego Wiedźmina 3 Dziki Gon. Dzisiejszy odcinek poświęcony jest modyfikacjom na oczy Geralta. Bardzo dziękuję za pomysł, Milmil, i wy również możecie podsyłać swoje pomysły w komentarzach. Proszę o zostawienie łapki w górę dla zasięgu, a jeśli jesteś nowy, to zostaw subika, bo to bardzo mnie motywuje do dalszej pracy. Natomiast ja już nie przedłużam intro i lecimy z materiałem. Zapraszam.
Co ty robisz?
Zabijam potwory.
Zapraszam i polecam. Piotr Fronczewski.
Dzisiejsze zestawienie zaczynamy chyba już od legendy modyfikacji do Wieśka, a chodzi mi o moda Glowing Witcher Eyes. Mod zamienia oczy Geraltowi, jak sama nazwa wskazuje, na świecące oczy. Oczywiście pierwsze skojarzenie, jakie mi się nasuwa, gdy widzę te oczy, to trailer Night to Remember. Zatem jeśli chcieliście uzyskać efekt jak na trailerze, to ten mod jest właśnie dla was. Twórca modyfikacji daje nam kilka różnych wersji do pobrania, zaczynając od wersji mniej lub bardziej świecącej, aż po zmianę koloru świecących oczu na niebieskie, fioletowe, jeśli chcemy wpasować się pod Yennefer, zielone, srebrne i tak dalej. Ale myślę, że tego moda pobiera się właśnie dla standardowych świecących oczu. Wasz wybór. Drugim modem na dzisiaj jest mod, z którego osobiście korzystam, czyli Witcher's Eyes Lore Friendly. Kilka różnych opcji, The Butcher of Blaviken, oczy Henry'ego Cavilla z serialu, ciemniejsze lub mocno jaśniejsze oczy, albo moja ulubiona wersja Snake Eyes, które osobiście polecam, bo wyglądają naprawdę świetnie, w szczególności, że często pytacie o odcinek z modami, z których ja korzystam, a taki materiał trwałby z godzinę, więc wplatam to do treści pojedynczych, tematycznych odcinków. Trzeci mod to Insane Geralt Eyes. Osobiście zalecam użycie ich z modem Brutal Face, o którym wspomniałem w odcinku z twarzami dla Geralta. Moim zdaniem będzie to naprawdę mieszanka, która zmieni Geralta wizualnie w takiego skurwola, który nie wybacza. Bo chyba każdy z nas za którymś razem, gdy przechodzi grę, będzie próbował iść ścieżką No Mercy Geralt. To do tego ma teraz odpowiedni wygląd.
Mod Eyes for Geralt to mod moim zdaniem trochę dla fanów anime, bo daje on nam możliwość wrzucenia całej masy wersji kolorystycznych i wzorów. Chciałeś mieć oczy gula? Proszę bardzo. Może karmazynowe? Czy krwisto-czerwone kocie oczy? No do wyboru, do koloru. Dosłownie. Na sam koniec mod, który bardzo dobrze leży na standardowej wersji twarzy. Real Witcher Eyes zmienia tekstury oczu Geralta i podkreśla w nich to, co najlepsze. Są to oczy bardzo bliskie wersji Vanilla, przy tym, że lepsze. Oczywiście twórca również daje nam kilka wersji kolorystycznych z różnymi kształtami źrenic, więc sami możecie wybrać te, które wam odpowiadają najbardziej. Teraz uwaga, jeśli macie mody na twarz Geralta, który również zmienia wygląd oczu, to za pomocą Script Mergera musicie zmienić priorytet oczu, tak jak ja musiałem to zrobić w przypadku moda Snake Eyes i Geralt Witcher One Inspired. Jeśli tego nie zrobicie, to automatycznie priorytet mają oczy z moda na twarz. Oczywiście wszystkie mody są kompatybilne z wersją next-genową, a linki do nich zostawiam w opisie filmu. W komentarzu daj znać, czy Ci się podobało, zostaw łapę w górę, a jak jesteś nowy na kanale, to przywal w suba, bo Ciebie to nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje do dalszej pracy. W dzisiejszym materiale to by było wszystko, więc będę się z wami żegnał. Powodzenia na szlaku. Piąteczka.
No, to trzeba go wypróbować.